Jesteśmy świeżo po pojedynku Israela Adesanyi z Nassourdinem Imavovem, ale Shara Magomedow walczył też z MVP i to nie koniec sagi w dywizji średniej w UFC, bo teraz przed nami najważniejszy pojedynek, pojedynek mistrzowski, czyli rewanż pomiędzy Dricusem Du Plessis a Seanem Stricklandem w Sydney. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Dzięki za lajki, dzięki bardzo za oglądanie i powolutku przechodzimy do rzeczy. Mały wstęp, jak zawsze zresztą, trochę o gali UFC 312. Z nią jest mały problem, to znaczy problem takiego pokroju, że w sumie z gali w Rijadzie i z gali UFC 312 moglibyśmy złożyć tak naprawdę jedną galę, która byłaby wtedy bardziej efektowna i bardziej ekscytująca. Wiadomo, że już pewnie dotarły do Was wszystkie informacje, może widzieliście moje podsumowanie. W Rijadzie doszło do sensacji, ale poza tymi dwoma walkami i walką z Jama, czyli Francuza na otwarcie karty głównej, właściwie nic takiego wielkiego się tam nie działo. I podobnie będzie właśnie z UFC 312. Mamy dwie walki mistrzowskie, które będą bardzo ekscytujące i bardzo ciekawe. Jedną oczywiście w dywizji męskiej, drugą w dywizji kobiecej pomiędzy Zhang Weili a Tatianą Suarez. Ale poza tym jest dość mało ciekawostek i dość mało walk, które powinny nas jakoś specjalnie interesować. Raczej chodzi o to, żeby pozycjonować fighterów z Australii i Oceanii, z krajów, które gdzieś tam do tego regionu przylegają i troszeczkę zobaczyć, jak będzie wyglądała w ogóle sytuacja pozarankingowa w wielu kategoriach wagowych. Zaczniemy oczywiście od main eventu. Walka w kategorii średniej. Wiemy teraz już, że jednym z pretendentów prawdopodobnie wkrótce obok Khamzata Chimaewa będzie Nassourdine Imavov. Świetnie spisał się nokautując Izraela Adesanyę, który na pewno już w tych rozmowach o pas szybko się nie pojawi. Sam zresztą powiedział w wywiadzie, że potrzebuje trochę czasu na to, żeby ogarnąć tak naprawdę wszystko, co się w tej chwili stało. Nassourdine Imavov to nie jest najlepszy średni, jaki może być pretendentem. Jest to zawodnik, który na pewno jeszcze dużo ma do nauczenia i jeszcze to jego fight IQ się rozwija, ale faktycznie no, zamieszał tutaj troszeczkę tą dywizją, która od zawsze tak naprawdę była gorąca, bo jeżeli popatrzymy sobie na pasy, które były trzymane do tej pory, no to Alex Pereira, Israel Adesanya, Sean Strickland, Dricus Du Plessis, Robert Whittaker, wszyscy ci fighterzy to bardzo ciekawe postacie i nie tylko właśnie jeżeli chodzi o sam styl czy technikę walki, ale też to, co dzieje się poza oktagonem. I zaczniemy tutaj właśnie od Seana Stricklanda. Z nim ogólnie jest taki problem, że mówi bardzo dużo i często mówi coś, co nie znajduje pokrycia. Właściwie czasami i w większości mówi to, co ślina przyniesie mu na język i specjalnie się nad tym nie zastanawia. Ostatnio przebił go Bryce Mitchell, który stwierdził w swoim podcaście w pierwszym odcinku, że Hitler to był Całkiem sympatyczny koleś i do tej pory, jeżeli te teorie, czy tam wiadomości, czy informacje, które podawał Bryce Mitchell, jak na przykład to, że Ziemia jest płaska, nie były za specjalnie istotne, no to tutaj to dość mocno odbiło się echem takim biznesowym i wizerunkowym, bo w pewnym momencie właściwie wszyscy o tym mówili, no i też striggerowany był niezwykle z tego powodu Dana White, no bo oczywiście wtedy od razu rzuca się inne światło i zaczyna się rzeźbić trochę to, co dzieje się w organizacji, do której należy ktoś taki, kto mówi coś takiego, czyli właśnie Bryce Mitchell, który oczywiście należy do UFC. No i na początku Dana White oczywiście bardzo mocno to piętnował i utrzymał też tę decyzję, zresztą słusznie, że tego typu rzeczy nie powinny się pojawiać. Jest to pewien rodzaj ignorancji, braku informacji czy doczytania na temat tego, co dzieje się gdzieś tam w ogólnej, czy działo się w ogólnej historii. I na początku Bryce Mitchell odpowiedział Danie White'owi, że w ogóle o co mu chodzi, że on teraz zmieni ksywę i zobaczymy, czy Bruce Buffer nie powie tego, co on chce, zapowiadając jego walkę. Ale tutaj myślę, że przegrał jednak z siłą biznesową UFC, bo wypuścił oświadczenie, w którym wycofał się z tego, co powiedział. No i pewnie słusznie, bo to niespecjalnie dobrze wpłynęłoby na jego karierę, nawet pewnie w przypadku ludzi, którzy mu kibicują, bo ja uważam go też za bardzo dobrego fightera i oczywiście jeżeli są jakieś tam granice mówienia tego, co się chce i wolności słowa, no to jednak niektóre rzeczy powinny zostać u niego prywatnie gdzieś tam w jego opinii, bo jest osobą publiczną i ma ogromną platformę do tego, żeby wpływać gdzieś tam na zdanie innych osób. No i właściwie jest jedyną osobą, która tutaj, robiąc właśnie follow-up do tego, o czym mówiłem o Seanie Stricklandzie, która Seana Stricklanda w ten sposób <laughs> przebija.
Women's MMA, sure, have women's MMA. Have it a thing. I don't like to watch it. I don't think most people like to watch it. If the females MMA were to separate from a male MMA, no one's going to watch this shit. No one wants to watch this shit.
Bo Sean Strickland, mając takie bardzo bezkompromisowe podejście do tego, jak promować swój wizerunek lub go nie promować, czasami sam w tych zeznaniach w cudzysłowie się gubi, bo kiedy miał walczyć o pas, to tego pasa nie chciał. Potem jak go zdobył, to nie chciał go jeszcze bardziej i nawet specjalnie zachowywał się tak, żeby pokazywać, że no taka postać jak on, czyli gość, który wziął się znikąd i ma tak skrajne opinie, może być mistrzem, ale w dupie ma tak naprawdę, za przeproszeniem, ten tytuł mistrzowski. Potem, kiedy ten pas stracił na rzecz właśnie Dricusa Du Plessis, to był bardzo taki nieprzyjemny, jeżeli chodzi o tytuł mistrzowski i z kolei bardzo go chciał. I wtedy nagle zaczął ten pas pożądać. Zresztą tę walkę z Dricusem zapowiadał jako taką walkę krwawą, a jednak była to bardziej walka strategiczna, no bo jednak obaj panowie na bardzo wysokim poziomie i zarówno Dricus, jak i Sean Strickland musieli na siebie uważać, więc tutaj nie mógł podeprzeć tych swoich zapowiedzi Sean Strickland, mówiąc o tym, że no, będą walczyć na śmierć i życie, bo po prostu z Dricusem nie do końca dało się to zrobić, ale do tej analizy też za chwilę przejdę. Tak czy inaczej, Sean Strickland jest postacią niezwykłą w wadze średniej, bo podobnie trochę jak Israel Adesanya, którego on cały czas ciśnie w swoich wypowiedziach, opanował jedną płaszczyznę. Opanował Philly Shell, czyli filadelfijską skorupę bokserską tak naprawdę do perfekcji, troszeczkę nadając jej taki własny sznyt, gdzie za tego lewego ramienia, które trzyma cały czas bardzo blisko brody, i za tym lewym prostym, który jest niezwykle precyzyjny, bardzo chirurgiczny i bardzo silny, wypuszcza jeszcze właśnie front kicki, wypuszcza uderzenia na podbrzusze, takie bardzo proste, tylko uderzenia tak naprawdę palcami, które zabierają powietrze, low kicki, uderzenia w łydkę. Więc on bardzo dobrze sobie zmodyfikował ten Philly Shell, tą strategię do tego, żeby wywierać presję, co lubi robić, i żeby przyjmować w sumie dużo ciosów, które nie robią na nim wrażenia, bo zaczęły robić wrażenie dopiero w walce z Dricusem Du Plessis. On świetnie jakby wystosował tę technikę, niwelując to, co Israel Adesanya ma najlepsze. No i generalnie w większości swoich pojedynków ta presja i wytrzymałość i to trafianie lewym jabem powoduje, że jego przeciwnicy jednak zaczynają się zwijać, zaczynają się zastanawiać i to po prostu kończy najpierw w ich głowach, potem fizycznie pojedynek z Seanem Stricklandem. Tylko problem z Dricusem Du Plessis jest taki, że na nim to wrażenia nie zrobi. I Sean Strickland jest też taką postacią, zresztą oglądając ostatnio jego wywiad, gdzie wypowiadał się o Khamzacie Chimaewie, mam wrażenie, że on nie nauczy się już niczego nowego, bo nawet nie chce tego robić. Mam wrażenie, że on dalej będzie trenował głównie przez sparingi, co często też mówi, i że będzie próbował Dricusowi udowodnić, że ten jego styl i ta twardogłowość, jeżeli można tak powiedzieć, i ta gruboskórność będzie wystarczyła, żeby Dricusa przepchnąć. A Dricus Du Plessis to jest człowiek, który no tak jak trochę Sean Strickland jest gościem, który nie powinien się znaleźć w ogóle na miejscu pretendenta o pas, a już na pewno nie powinien być mistrzem, patrząc na to, co robił do tej pory. Ale właśnie jeżeli w pięknie tego sportu, jakim są mieszane sztuki walki, ktoś taki jak Sean Strickland, czyli gość znikąd, trochę jednopłaszczyznowy, niezwykle skrajny w swoich opiniach, może być mistrzem świata, co jest oczywiście piękne, bo to jest niesamowita historia, to również może być właśnie Dricus Du Plessis. No i tak analizując Dricusa Du Plessis, oglądając jego wcześniejsze walki, starałem się znaleźć gdzieś ten X-faktor, coś magicznego, co ma Dricus Du Plessis w tym swoim kwadratowym stylu, co powoduje, że on te pojedynki wygrywa. I wydaje mi się, że są to dwa bardzo ważne elementy.
które składają się w sumie na ten jego styl. Pierwszy element to to, że Dricus Du Plessis nie ma własnego stylu. Jeżeli mówimy o tym, jaki styl ma Dricus Du Plessis, to on go po prostu nie ma. I to też pojawia się w tych jego wypowiedziach, kiedy on mówi o tym, jak trenuje. W każdym pojedynku w UFC Dricus Du Plessis to inna postać. Jest innym zawodnikiem w walce z Robertem Whittakerem, jest innym zawodnikiem w walce z Israelem Adesanią i innym zawodnikiem, kiedy walczy z Seanem Stricklandem. On bardzo dobrze dopasowuje się do przeciwnika. Jeżeli ma mieć lepsze proste od Seana Stricklanda, to ma lepsze proste. Jeżeli ma ścigać Israela Adesanię, to go ściga i szuka w najlepszym momencie poddania, bo nawet mówił w wywiadzie dla ESPN, że czekał, aż Israel Adesanya zrobi to, co zrobił Nassourdinem Imavovem, czyli będzie patrzył bokiem i będzie delikatnie uciekał na którąś ze stron od presji, żeby walczyć na wstecznym, co zresztą robi świetnie i wtedy wykorzystał to Dricus Du Plessis. Kiedy ma walczyć z Whittakerem, jest dobrym allrounderem, walczy i w parterze, świetnie walczy w krótkim dystansie, nie trzyma wtedy zasięgu. I dlatego Dricus Du Plessis może być fighterem, który będzie rządził bardzo długo, bo raczej teraz walka, którą już widział z Seanem Stricklandem, za dużo się w niej pewnie nie zmieni, nie zrobi na nim takiego dużego wrażenia. Pytanie, co on tak naprawdę do tego jeszcze dołoży. Drugi aspekt to to, że jest dyscyplina sportu kontaktowa, która idealnie transferuje umiejętności właśnie z tej dyscypliny do sportu walki i jest to po prostu rugby. Rugby jest chyba najbardziej wyniszczającym sportem kontaktowym obok mieszanych sztuk walki, czy w ogóle obok sportu walki, jaki możemy sobie wyobrazić. Zresztą relacja Dricusa Du Plessis ze Springboks, bo to jest nickname drużyny RPA w rugby, drużyny narodowej oczywiście, dla tych, którzy nie wiedzą, topka rugby na świecie ma swoje takie pseudonimy sportowe. Wallabies to Australia, All Blacks to Nowa Zelandia, no i właśnie Springboks to Republika Południowej Afryki. I grający w rugby Dricus Du Plessis wchodzi do MMA z takim zapleczem niezłomności, czegoś, czego nie da rady złamać człowiek, który ma taką samą wagę jak on i jest tylko jeden w tym pojedynku, bo w rugby, co jest bardzo istotne, walka trwa pomiędzy jakby drużyną, tak? Ta ilość zawodników jest dużo większa, ale nie ma tam kategorii wagowych. Jeżeli ważysz 70 kg, to jest duże prawdopodobieństwo, że zderzysz się z kimś, kto waży 120 kg i będziesz musiał to uderzenie wytrzymać. Nie raz, nie dwa, przez 80 minut trwania meczu. I to też idealnie sprawdziło się w transferze Aleksandra Volkanovskiego, który przecież swoimi rozmiarami no, nie był największym zawodnikiem na boisku, a zderzał się z ludźmi, którzy ważyli więcej niż 100 kg, zwłaszcza na pozycji, na której grał, bo jego zadaniem było przenoszenie piłki do strefy punktowej. On zresztą sam też o tym mówił, że on się zderzał z kolesiami, którzy byli 60 kg od niego więksi, więc jakie wrażenie ma na nim robić ktoś, kto jest w jego kategorii wagowej. Druga sprawa, jeżeli chodzi o rugby, to to, że te uderzenia przychodzą wtedy, kiedy też przychodzą wtedy, bo czasami jesteś na to przygotowany, kiedy biegniesz z piłką albo kiedy bronisz pola, natomiast w większości przypadków, kiedy na przykład podajesz do tyłu, nie jesteś przygotowany na uderzenie. W MMA w większości przypadków jesteś na to gotowy. Widzisz tego gościa, który walczy przed tobą. Nie ma nikogo innego, nie ma skrzydłowych, nie ma obrońców, nie ma kogoś, kto może nagle wyrosnąć przed tobą i zaatakować cię znienacka. I to powoduje, że Dricus Du Plessis i kiedyś też Aleksander Volkanovski, trzeba było przecież Islama Machaczewa większego od niego, żeby go wyłączyć nogą, to powoduje, że Dricus Du Plessis jest gościem niezłomnym i ta wola, jego wola walki jest większa niż Seana Stricklanda i to było widać właśnie w ich pierwszym pojedynku. Dricus Du Plessis walczył tak samo jak Sean Strickland. Wykorzystywał prosty, na początku trafiał mniej, tą przewagę miał Sean Strickland, ale potem dokręcał tempo. Dodawał do tego obalenia, dodawał do tego kopnięcia, no i udało mu się po prostu w ten sposób wyrwać ten split. To nie była żadna kradzież. Dricus Du Plessis minimalnie, ale jednak wygrał na punkty ten pojedynek, bo nie działało też to, co działało zawsze na przeciwników Seana Stricklanda, czyli właśnie wywieranie presji, pokazywanie, że nic na ciebie nie działa. Taki trochę zombie mode powodujący, że wciskał w siatkę coraz bardziej Sean Strickland swoich przeciwników. Dricusa w siatkę wcisnąć się nie da, bo jemu jest po prostu wszystko jedno. On trochę ma też takie podejście, co jest bardzo istotne, że on trochę walczy tak, jakby nie miał nic do stracenia. Bo tak jak mówiłem na samym początku, on z założenia, czy na papierze jest fighterem, który wyszedł z małych organizacji, nie tak elitarnych jak UFC, bardzo późno, jeżeli chodzi o wiek fightera i dokonał rzeczy niemożliwych. I dokonał ich właśnie za pomocą tych dwóch elementów, o których powiedziałem wcześniej. I cały czas ten jego mindset jest taki bardzo luźny. On się nikogo nie boi, potrafi bardzo dobrze docinać komuś takiemu jak Sean Strickland, bo wjechał mu niezwykle mocno na ambicje. Potrafi mu dociąć nawet na trybunach, bo doszło do tej bójki i przejąć te wszystkie ciosy i powiedzieć, że nic się nie stało. Więc Dricus Du Plessis jest takim niesamowitym kombo, taką hybrydą trochę zawodników nowej ery, czyli media plus wizerunek, genialnie się w tym sprawdza. Transfer i jakieś takie dotykanie innych sportów, właśnie, które też są ważne dla jego regionu, czyli właśnie to rugby. I trzy, budowanie tych rival game, odpowiadanie na te rywalizacje, odpowiadanie na dobry trash talk. To powoduje, że on ma ten taki whole package i można go przenosić z RPA do Australii, z Australii do Stanów Zjednoczonych, ze Stanów Zjednoczonych do Europy, czy wcześniej z Europy właśnie do UFC i on wszędzie w tym otoczeniu świetnie się odnajduje.
Wydaje mi się, że w tym pojedynku raczej nie będzie niespodzianek. Myślę, że może być bardziej krwawy, myślę, że Sean Strickland może podkręcić tempo, ale Dricus Du Plessis to jest hybryda. To jest zawodnik, który trochę jeszcze niedoceniany, a może prawdopodobnie być bardzo długo panującym fighterem na topie, na jedynce wagi średniej. Jeżeli ktoś mógłby mu zagrozić, to raczej będzie to Khamzat Chimaev, raczej nie Nassourdine Imavov. I mam nadzieję, że, tak jak tutaj mówię, obroni ten tytuł Dricus Du Plessis bez problemu i jeszcze w tym roku zobaczymy walkę z Khamzatem Chimaevem. Pod spodem, czyli w co-main evencie waga słomkowa kobiet i również pojedynek mistrzowski. Starcie pomiędzy Zhang Weili i Tatianą Suarez. Do Tatiany Suarez zaraz przejdę, bo to jest historia, przy której trzeba się troszeczkę zatrzymać, ale najpierw Zhang Weili. O niej wiemy oczywiście więcej. Ta jej przemiana mistrzowska i w ogóle zawodnicza też zasługuje na uwagę, bo Zhang Weili była największą nadzieją Chin i stała się największą nadzieją Chin na to, żeby mieć mistrzostwo, bo była pierwszą zawodniczką, zawodnikiem, kimś po prostu z Chin, kto zdobył pas UFC. Potem miała swoje potknięcia, zatrzymana przez Rose Namajunas między innymi i musiała troszeczkę ewoluować swoją grę. Była zawodniczką, która przez długi czas robiła trochę tak jak Amanda Nunes, trochę tak jak nawet Ronda Rousey, czyli swoją atletycznością, siłą fizyczną, kombinacją w stójce i no taką też, no można powiedzieć w sumie, niezwykłą atletycznością i wytrzymałością w parterze powodowała, że wszystkie inne dziewczyny, które z nią walczyły, jakby rezygnowały w tym pojedynku. I trochę zapatrzona w te swoje umiejętności, taka zagrzana w tej swojej własnej bańce umiejętności, zatrzymana precyzyjnie przez Rose Namajunas, która w swoim najlepszym czasie była bardzo dobrą snajperką, wywodzącą się z taekwondo, więc nic dziwnego, że to kopnięcie, którym trafiła wtedy Zhang Weili, wzięło się znikąd. I co zrobiła Zhang Weili? Wpadła w takie bardzo mroczne miejsce, jeżeli chodzi o psychologię. Sama mówiła o tym, że było bardzo ciężko się z tego wszystkiego wydostać, ale przede wszystkim to, co zrobiła, to budowanie jej gameplanu nie na tym, w czym jest mocna, czyli właśnie nie zwiększanie wytrzymałości siły fizycznej, a tam, gdzie ma braki, czyli właśnie brazylijskie jiu-jitsu, czyli precyzyjny striking bez wchodzenia w bójkę, czyli właśnie rozwijanie Fight IQ, co spowodowało, że teraz jest zawodniczką absolutnie kompletną. Zgadzam się z opinią jej trenera brazylijskiego jiu-jitsu, że ona jest trochę jak Neo w Matrixie, czyli pokazujesz jej coś, ona to przetwarza, idzie spać, rano przychodzi na trening, potrafi to już implementować w sparingu. Ona po prostu ściąga software dotyczący nowych umiejętności i bardzo szybko to wprowadza. Pewnie to trochę jej pozwoliło to, że sama zwróciła na to uwagę, że sama zaczęła rozwijać właśnie tę mentalną stronę sportu walki i faktycznie trochę staje się taką esencją tego, jak kiedyś mówiło się w ogóle o sportach walki właśnie z elementów tej filozofii dalekowschodniej, czyli właśnie, że trzeba być, tak jak Bruce Lee mówił, tak jak woda, trzeba rozwijać się zarówno w stójce, jak i w parterze, jak i mentalnie, trzeba być bardzo spokojnym, trzeba być inteligentnym, precyzyjnym fighterem czy fighterką, który ma idealny timing, widzi, adaptuje się do danej sytuacji i Zhang Weili teraz jest stuprocentową, perfekcyjną fighterką. Ogromny potencjał na to, żeby być goatem w ogóle kobiecym w UFC, bo ona nawet na przykład wiedząc, że walka jest w Sydney, żeby ten jetlag nie był taki duży, przeniosła się do Tajlandii, gdzie jest tylko 3-godzinna różnica z Australią, więc tego jetlagu nie będzie takiego mocnego, tam się przygotowywała. Więc bardzo dużo takich taktycznych zagrań, które wprowadza Zhang Weili. No i taki, trzeba przyznać, mistrzowski mindset, żeby rozwijać się tak naprawdę w każdej płaszczyźnie. Ale Tatiana Suarez na miejscu pierwszym w wadze słomkowej to będzie najciekawsza challengerka, która do tej pory walczyła z Zhang Weili. Pewnie od czasów Rose Namajunas i Joanny Jędrzejczyk, bo po pierwsze niepokonana. Po drugie również fighterka, która ma za sobą ogromny background właśnie wytrzymałościowy i siłowy, bo mistrzyni uniwersytecka i licealna w zapasach. Ten ground and pound, grappling i submission game będzie i mega ważny w walce z Zhang Weili, bo kiedy Zhang Weili kogoś powala albo trafia do parteru ze swoją przeciwniczką, to właściwie to jest występ jednej aktorki, teatr jednej aktorki, a tutaj wreszcie będziemy mieli kogoś, kto dobrze to skontruje. Zresztą Tatiana Suarez na poziomie, na którym mogła trafić jako olimpijka do reprezentacji Stanów Zjednoczonych w zapasach, ale niestety przydarzyła się jej kontuzja karku. No i dobrze, że się przydarzyła. To możecie też zobaczyć w dokumencie, który można obejrzeć na Maxie o Tatianie Suarez, bo wykryto u niej niestety raka tarczycy, bardzo poważną chorobę. Więc w tym momencie trochę tak jak Zhang Weili po przegranej, jej świat sportowy się po prostu rozsypał. Jakby trzeba się było skupić tylko na tym, żeby doprowadzić ten organizm do jakiegoś tam poziomu, a gdzie już w ogóle mówić o jakimś medalu olimpijskim albo w ogóle powrocie do sportu. Ale gdzieś tam w okresie wychodzenia z kontuzji i choroby Tatiana Suarez odnalazła brazylijskie jiu-jitsu, gdzie znowu idealnie te zapaśnicze umiejętności stransferowała. Potem MMA, potem kilka walk, w których wypadała świetnie, potem nagle Ultimate Fighter, świetne występy i jesteśmy teraz tutaj. I po drodze kolejna kontuzja karku i kolejna kontuzja, tym razem kolana, zerwane wszystkie więzadła, chyba w lewym kolanie, nie pamiętam dokładnie w którym. I kolejny powrót. Więc Tatiana Suarez, mówię to dlatego, opowiadam tę historię, bo po pierwsze jest to niesamowita rzecz, że Tatiana Suarez dalej jest na takim poziomie, na jakim jest, ale Amerykanka przeszła też bardzo dużo i ten mindset w walce z Zhang Weili, która też wychodziła z bardzo mrocznego miejsca w swojej karierze, będzie niezwykle ważny. To będzie pojedynek tytanów, to nie będzie na pewno jednostronne starcie. Wydaje mi się, że Tatiana Suarez ma na tyle mocny charakter i jest na tyle dobrze wyszkolona właśnie szczególnie w parterze, że będzie w stanie, jest też zawodniczką bardzo mocno zbudowaną, jest atletyczna, jej eksplozywność też jak się wróci właśnie do tych zapaśniczych pojedynków jest niesamowita, kiedy ona obraca swoją przeciwniczkę i od razu zmienia pozycję, będzie niezwykle istotna, bo jeżeli Tatiana Suarez będzie w stanie mielić Zhang Weili na tyle długo, nawet jeżeli Zhang Weili wydostanie się z parteru, żeby ustrzelić ją podczas wyjścia lub przy wymianie bokserskiej, to możemy mieć nową mistrzynię w tym pojedynku i wydaje mi się, minimalnie jednak, to będzie niezwykle równe starcie, że Tatiana Suarez jest w stanie w tym pojedynku zabrać mistrzostwo Zhang Weili. Co tam jeszcze na UFC 312? No tak jak mówiłem, pozycjonowanie zawodników naokoło Australii i Oceanii, Justin Tafa z Talisonem Teixeirą. Justina zawsze dobrze sobie obejrzeć, zwłaszcza że to waga ciężka. Francisco Prado, Jake Matthews, panowie poza rankingiem półśredniej, ale obaj niezwykle, jakby to powiedzieć, no potencjalnie ciekawi fighterzy w tej kategorii wagowej, szczególnie Francisco Prado, dla którego już trochę mediów UFC zostało poświęconych. Myślę, że ciekawą rzeczą jest, że w wadze koguciej w walkach eliminacyjnych na samym początku wystąpi Colby Thicknesse z Australii i Aleksandre Topuria, czyli oczywiście brat Ilii Topurii. Ilia niedawno załatwił mu angaż w UFC i to będzie pojedynek z Australijczykiem. I w obu kornerach będzie u oczywiście Topurii starszy brat, mistrz wagi piórkowej Ilia Topuria, a u Colby'ego Thicknessa będzie nie kto inny jak Aleksander Volkanovski, który cały czas buduje ten hype, żeby jeszcze raz z Topurią się zmierzyć i spróbować porywalizować o pas, więc myślę, że nawet obejrzenie tego pojedynku będzie ciekawe z tego względu, że będziemy mogli usłyszeć, co mówi Topuria, co mówi Volkanovski, jeżeli będą tutaj wydawać jakieś dyspozycje w trakcie walki i podczas przerw pojedynku, więc będzie to na pewno bardzo ciekawe. No i nie wiemy w sumie, czy czasem to nie jest po to robione, żeby ogłosić jakiś pojedynek, no ale zobaczymy już podczas samego UFC 312. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o tę galę. Nie ma, tak jak mówiłem, tego naprawdę dużo, ale fajne, ciekawe story na pewno i wokół pojedynku rewanżu Stricklanda z Du Plessis, ale też wokół Zhang Weili i Tatiany Suarez. To będą na pewno starcia, na które warto wstać rano. Jeżeli jest się hardkorowym fanem, no to trzeba wstać oczywiście wcześniej, zobaczyć, co potencjalni prospekci będą mogli pokazać. No i też, tak jak mówiłem, jak zachowa się Volk i Topuria, będąc teraz w kornerach swoich swoich fighterów. Pamiętajcie o subskrypcji i o lajkach, jeśli możecie. Komentujcie oczywiście to, co tutaj się mówi, to, co tutaj się dzieje. Dawajcie znać, kto wygrywa. Du Plessis czy Strickland, czy Zhang Weili, czy Tatiana Suarez, czy w ogóle będziecie oglądać pojedynki wcześniej, czy będziecie oglądać pojedynek mistrzowski pań w wadze słomkowej. Jeżeli oglądacie to w poniedziałek, to udanego tygodnia i słyszymy się w następnym materiale.